W faktach wyprawa w głąb ziemi, a tam trzy piętra jaskini, kilometry ogromnych skalnych korytarzy i przepiękne podziemne krajobrazy. Nowe, nieznane dotąd partie jaskini Niedźwiedziej w Kletnie to najnowsze odkrycie wrocławskich grotołazów. Stawia sudecką jaskinię w czołówce najpiękniejszych w Europie miejsc. O czym osobiście przekonała się Agata Dzikowska.
Jaskinia Niedźwiedzia w Kletnie to turystyczna perełka Sudetów. Dla widzów udostępniono zaledwie niewielką jej część, a są tu goście niemal z całego świata. Jednak najpiękniejsze miejsca mogą zobaczyć tylko nieliczni. Grotołazi włączyli nas do tego grona.
Przede wszystkim kask to jest ważne.
Dobra, mam. Gra?
Gra.
Schodzimy do wielkiej szczeliny jaskini Niedźwiedziej. Stąd dwa pokolenia zapaleńców od blisko pięćdziesięciu lat wyruszało po odkrycia.
Dojście do tych ostatnich partii to jest gehenna.
Ponad dwie godziny w jedną stronę w takich warunkach. Ale wysiłek się opłacił. W maju badacze odkryli gigantyczną podziemną salę. Nazwali ją Salą Mastodonta. A to był dopiero początek. Jesienią dotarli do miejsc, których nikt się tutaj nie spodziewał.
To jest dużo ciekawsze niż to, co zobaczyliśmy w sali Mastodonta, bo to są trzy piętra jaskini, bardzo obszernej, niespotykanej do tej pory pod względem szaty naciekowej w Polsce. Jest w sumie pod tym kątem najważniejszym odkryciem w naszym kraju.
Kalcytowe nacieki tworzone przez co najmniej osiemdziesiąt tysięcy lat, podziemne jeziorka i korytarze tak duże, że bez trudu zmieści się tam ciężarówka.
Przede wszystkim zaskakują rozmiary. Potężne sale, które są y, praktycznie no, wręcz niemożliwe w tym krasie sudeckim.
Teraz rozpoczną się wieloletnie badania, bo oprócz widoków grotołazi odkrywają szczątki zwierząt.
I to nie jest cała kość, bo brakuje główki z jednej strony na pewno.
Ktoś przyjdzie i zrobi... Czyli znakiem tego, tego niedźwiedzia dopadł lew jaskiniowy, który go obżarł.
Każde odkrycie okupione jest wielomiesięczną, ciężką walką ze sobą i z jaskinią. Grotołazi połączyli siły z czeskimi badaczami i idą dalej. Fakty, Agata Dzikowska.
Jak Państwo widzą, Agata Dzikowska to reporterka, która wszędzie dotrze i temat wyciągnie choćby z podziemi.